My, my, oh my.
No hej kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, słuchajcie, taki debiut u mnie na kanale. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na ulubione stylizacje z tego tygodnia. Zebrałam pięć albo sześć moich ulubionych stylizacji, e, które nosiłam w tym tygodniu e, i stwierdziłam, że nagram Wam taki filmik, także zostawcie na zachętę kciuka do góry. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Nie zwracajcie uwagi na piwonie, one stoją dopiero w wazonie dwa dni, a padły, a woda jest wymieniana non-stop, ale jest bardzo ciepło dzisiaj, duszno, gorąco, no i nie poradziły sobie piwonie moje, słuchajcie. E, dobra, nie wiem, czy będzie to pięć stylizacji, czy sześć, w sumie mam ich kilka, e, także zobaczymy, ale nie o tym. E, będą to ym, stylizacje, o które pytaliście, bo jak widzieliście mnie na Instagramie czy w daily vlogach, e, bardzo często te rzeczy pytacie, więc stwierdziłam, że jestem, przybywam, nagram Wam taki filmik i po prostu powiem Wam, co jest z czego. Pierwsza stylizacja, słuchajcie, to stylizacja ze spódnicą z Missguided i z tą oto piękną koszulką z Mohito. Jeżeli chodzi o tą koszulkę, jest to rozmiar X L. Ja ją kupiłam, słuchajcie, w okolicach Dnia Matki, więc nie wiem, czy jeszcze te bluzeczki będą dostępne. Wiem, że były jeszcze białe i tak jak już mówiłam, to jest rozmiar X L. I mam spódnicę. Wcześniej takiej spódnicy bym nigdy na siebie nie założyła, dlatego że takie spódnice mogą nas mega, mega poszerzać, ale bardzo, bardzo mi się spodobała, więc stwierdziłam, że zakładam. Mam standardowo mm, swoją celebrytkę z krzyżykami z Moski, tu jest Tous, kolczyki z H i M-u. No i co? Już Wam pokazuję, oddalę się, jak to się prezentuje. Bluzka wygląda tak, ona jest w spód i na wierzch mam spódnicę, o którą było bardzo, bardzo, bardzo dużo pytań. To jest spódnica z Missguided, z takim motywem a la skóra węża i zobaczcie, spódnica prezentuje się tak. Jest dość długa, o, zobaczcie, oddalę się, żebyście mogli zobaczyć, jest dość długa, ale naprawdę fajna i efektowna, ehm, więc yy, nie dziwię się, że Wam się spodobała, bo mi też bardzo się podoba. Jeśli chodzi o tą stylizację, to ta spódnica na stronie Missguided powinna być jeszcze dostępna. I do tego, słuchajcie, pokażę Wam jeszcze, bo miałam moje ukochane e, okulary od Golden Eye Optic, od um, Anny Hickman i zobaczcie, prezentują się tak. I do tego też miałam swojego korsa, małego, wygodnego korsa. I cała stylizacja moja prezentowała się, proszę bardzo, właśnie tak. Nie wiem, czy widzicie dobrze długość, pewnie tak, bo ja nie widzę tego z daleka. Także to pierwsza stylizacja, tego tygodnia. I lecimy do następnej. Dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, kolejna stylizacja, o którą też bardzo często pytaliście. Byłam w niej przy okazji Restaurant Week i bardzo, bardzo wiele z Was pytało mnie, skąd jest marynarka, także zaraz Wam wszystko opowiem. I muszę Wam powiedzieć, że jest taka duchota, jest tak gorąco, więc zaraz będzie pewnie burza na maksa, a jest godzina po dziewiętnastej. Dobra, także słuchajcie, to się prezentuje, to się <laughs> prezentuje tak. Mam na sobie marynarkę. Jeśli chodzi o tą marynarkę, ona ma już nie wiem ile. Ostatni nasz wypad, ja z mamą byliśmy w Londynie na zakupach, na babskim wyjeździe. Dwa lata ona już ma, ale nie jestem pewna, słuchajcie. I zobaczcie, ona jest z Primarka i prezentuje się tak. I bluzeczka, którą mam pod spodem, jest to bluzeczka również z Primarka, to jest ta taka zwykła biała na ramionczkach. I do tego, słuchajcie, zdecydowałam się założyć sobie swoje porwane dżinsy i dżinsy wyglądają tak. Ta marynarka jest świetna, bo jest dość długa, zobaczcie, jak fajnie wygląda, wszystko tutaj nam przykrywa. E, ma fajnie podwinięte rękawy, więc bardzo, bardzo mi się podoba i do tego mam e, takie oto porwane dżinsy. E, i do tej stylóweczki zdecydowałam się na tą torebkę moją z Guessa. Uwielbiam ją, to jest taki oto fajny e, kuferek i już Wam pokazuję, jak to wszystko się um, razem prezentuje. O. A wszystko razem, proszę bardzo, prezentuje się właśnie tak. Także wszystko jest Primarka, torebka jest Guessa, bardzo wygodna, fajna stylówka. Także to stylówka numer dwa, e, ulubiona e, z tego tygodnia, moi drodzy. <laughs> Dzisiaj warunki do nagrywania, słuchajcie, są po prostu straszne, są tropiki. Leo tam ogląda cały czas bajeczkę. Dobra, bluzka, o którą chyba było najwięcej pytań, słuchajcie, ostatnio jak byłam na paznokciach, to miałam ją na sobie. Jest to bluzka z H i M-u, też kupiona, myślę, dwa, trzy lata temu może, także zaraz Wam ją pokażę. I bardzo dużo pytań jest też o te okulary. Okulary oczywiście są od Golden Eye Optic, e, polaryzowane U V i do tego, słuchajcie, miałam tą białą torebkę z Mohito, proszę bardzo, takie tutaj e, przełamanie, świetna jest ta torebka, także miałam sobie, o, taką torebeczkę. Ja wszystko dzisiaj mierzę, słuchajcie, w klapkach, w klaperkach Corsa, które pewnie Wam za chwilę pokażę. No dobra, no i wszystko prezentuje się tak, zobaczcie, tą torebkę możemy również tak nosić, o, ale możemy też tak. Te same dżinsy porwane, zobaczcie, chyba widzicie, tu, proszę bardzo, prezentują się tak. O, i cała stylizacja moja wygląda tak. Bardzo prosta, bardzo wygodna.
I tak jak mówię, bluzeczka jest z H i M-u, pewnie już jej nie dostaniecie, ale możecie znaleźć coś podobnego. Aha, no i literka P. O literkę P jest non-stop bardzo, bardzo dużo pytań. Literka P jest biżuteria Wezi. Zostawię Wam linka na dole. O, jeszcze Wam się pokażę bez okularów. Proszę bardzo. Właśnie tak. To jest stylizacja numer, stylizacja numer trzy. Będę miała dla Was jeszcze dwie, czyli pięć stylizacji z tego tygodnia. No dobra, kolejna stylizacja, w której nie mogło zabraknąć mojej pochette Felicji. E, wystylizowałam ją sobie, słuchajcie, jak to w ogóle śmiesznie brzmi. Założyłam ją sobie do tej białej koszuli, która swoją drogą też bardzo Wam się podoba. Zwykła, długa, biała koszula e, od Carco z taką kieszonką w panterkę. I ja mam, słuchajcie, do niej oczywiście moje dżinsy z Primarka. Ja je tak bardzo lubię, że powiem Wam szczerze, że ciężko mi się przekonać do innych dżinsów, a zaczynają być już na mnie luźne i po prostu boję się, czy znajdę jakieś zastępstwo. Także już poprawię te włosy. Słuchajcie, oczywiście makijaż miałam inny, bo teraz wszystko nagrywam jednego dnia. No ale... I tutaj patrzcie, ile naszyjników. Ale ja lubię tyle wisiorków, mi się to akurat bardzo podoba. I już Wam pokażę, jak pochette Felicji się prezentuje przy tej stylizacji. Oczywiście możemy ją nosić tak, możemy ją też sobie zarzucić tak. Myślę, że spoko wygląda właśnie do e, takiej białej koszuli. Także dajcie znać, jak Wam się podoba ta stylówka. I słuchajcie, czekajcie, pokażę Wam też klapeczki, które mam teraz cały czas na sobie. Bardzo często je noszę, to są Michaela Korsa, śliczne, bardzo takie ładne, błyszczące. To stylówka numer cztery. Zapraszam Was na stylizację w panterkę. Będą body w panterkę i biała kamizelka. Boże, słuchajcie, jak ja się dzisiaj zmacham, to nie macie pojęcia, cała mokra jestem, także sorry. Dobra, ostatnia stylizacja, em, chyba jedna z moich ulubionych. Em, to jest, słuchajcie, body, panterkowe body. E, wychodzę w nim, kiedy wychodzę sama, bez Krzyśka, bo jak wiecie, on za panterką nie przepada. Także to jest panterkowe body, body jest z ASOS. Na to mam kamizelkę, długą białą kamizelkę z Primara. I słuchajcie, porwane dżinsy do tego, już mi się nie chce ich zmieniać, ale mam prawie wszystkie podobne, ten sam model. I do tego oczywiście Guessa, ta moja torebeczka, bo bardzo tutaj mi e, pasuje. Także w ogóle do tych body fajniej by wyglądały spodnie z wysokim stanem albo pasek jakiś, no ale ja wyszłam bez paska, więc pokazuję Wam, jak to u mnie e, wygląda teraz. Także proszę bardzo, biała kamizelka, do tego body, kamizelka jest fajna, e, dość długa, zobaczcie, spodnie i prezentuje to się tak. Fajnie by było, gdyby te spodnie były z wyższym stanem, mam takie ala czarne, szare, więc też będę musiała spróbować, albo fajny pasek taki od Louis Vuitton, mi się marzy, <laughs> także muszę o tym pomyśleć. No i słuchajcie, do tego torebeczka, torebeczka prezentuje się tak.
No i całość wygląda tak. I oczywiście standardowo, kochani, bardzo Was proszę, dajcie mi znać, która z tych stylizacji najbardziej Wam się podoba. Koniecznie napiszcie na dole w komentarzach. E, będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. I tak jak już mówiłam na początku tego filmiku, dajcie mi znać, e, czy chcecie więcej tego typu filmów, a będą takie, może coś z sukienkami. E, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz. Ja już się z Wami żegnam, pozdrawiam Was serdecznie. Mua, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hejka, pa pa!